Cześć, tutaj Tomek Danteweli Piotrowski, kolejna szybka recenzja. Tym razem padło na Xenoblade Chronicles trzy, czyli kolejną odsłonę już kultowej, legendarnej serii gier od Monolith wydawanych przez Nintendo. Wszystkie trzy części dostępne są na Nintendo Switch. Teraz ta, ta ląduje i to jest jakby w pewnym sensie zwieńczenie tej trylogii, ale do gry równie dobrze można przystąpić yy, osobno. Jeżeli chodzi o fabułę, no to mamy yy, dwa walczące ze sobą państwa, rywalizujące ze sobą królestwa, które od wieków, od zawsze są zwarte w konflikcie. I mamy trójkę bohaterów z jednej strony, trójkę bohaterów z drugiej strony, którzy zostają wygnańcami, przez to, że pozyskali pewną moc i wiedzę na temat rzeczywistości otaczającej ich. To, że, że konflikt pomiędzy tymi dwoma stronami jest sztucznie wytworzony, napędza pewną machinę, pewną organizację do tego, żeby, żeby mogła spełniać swoje cele. I trójka, ta trójka, czyli trójka z jednej strony, trójka z drugiej, szóstka bohaterów zostaje wyjęta spod sprawy, muszą walczyć, przez to się jednoczą, odkrywają prawdę, zaprzyjaźniają się. To jest wspaniały element tej gry, że właśnie spędzamy tyle czasu z tymi postaciami, widzimy, jak rozwija się ich przyjaźń, jak, jak zaczynają wzrastać zależności między nimi, te relacje, każdy ma swoje problemy, jakby razem próbują, próbują to wszystko podejść, dowiadują się wiele na temat świata, to, że żołnierze są tworzeni na dziesięć lat i żyją tylko dziesięć lat i te dziesięć lat są przypełnione tylko wojną, więc nie wiedzą nic tak naprawdę o, o, o innym stylu życia i teraz ta, ta przyjaźń jakby daje im do tego dostęp. Obok tego, że fabuła jest po prostu świetna, cud miód orzeszki, mamy też interesujący gameplay. Xenoblade Chronicles charakteryzuje się tym, że nasza postać wykonuje automatycznie ataki, a mamy wpływ tylko na specjalne ataki i, i różne kombinacje ciosów. Tutaj to, to, to dalej występuje, ale struktura jest jakby bardziej rozbudowana, bo teraz szóstka postaci naraz bierze udział w akcji, możemy się pomiędzy postaciami przełączyć, tworzyć różne kombinacje i to rozbudowuje ten system, który jest jednocześnie przyjazny dla, no, dla nowicjuszy, bo, bo gra jest bardzo łatwa w pojęciu i też dobrze wytłumaczona, bo do pierwsze dziesięć piętnaście godzin gry to jest tak naprawdę wprowadzenie we wszystkie systemy, mechaniki, zawiłości gry, a z drugiej strony ktoś, kto właśnie chce, chce pogrzebać, to mamy tam dosyć rozbudowany system klasowy, postaci, sporo opcji, możemy bawić się tymi, jak współgrają między sobą postacie, skille do, odpowiednio dobierać i tworzyć interesujące kombinacje ataków i to, to wychodzi naprawdę fajnie i gra jest przyjemna, rozbudowana na, na wiele godzin. Przejście samej fabuły to będzie pewnie z pięćdziesiąt sześćdziesiąt godzin plus mnóstwo rzeczy do roboty, misje poboczne, budowanie relacji pomiędzy postaciami, zdobywanie nowych bohaterów, którzy dają nam dostęp do nowych klas, których jest pełno, różnego typu rozwiązania. Gra jest naprawdę fajna, prawdopodobnie najlepsza gra na Switcha, jaka wyszła w tym roku i prawdopodobnie wyjdzie. Mój mocny kandydat obok Elden Ring do, do gry roku Xenoblade Chronicles trzy. Szczerze polecam każdemu.